Jeszcze jakiś czas temu Patryk zapewniał, że znajdzie pracę. Przynajmniej się starał, a teraz całe dni spędza w domu i nawet się nie wysila. Wiele lat temu, kiedy rodzice powiedzieli, że będę miał brata, nie byłem szczęśliwy. Przez 7 lat byłem jedynakiem, ich oczkiem w głowie. Kiedy tylko pojawił się Patryk, sielanka się skończyła. On zajął moje miejsce, spełniali wszystkie zachcianki, rozpieszczali go. Pobaw się z bratem, nie kłóć się z nim, on jest młodszy, ustąp, często słyszałem te słowa. Z początku było mi przykro i złościłem się. Wraz z upływem czasu pogodziłem się z tym i czułem coraz większą odpowiedzialność za niego. Pomagałem mu jak tylko mogłem. Często wyciągałem go z kłopotów i kryłem, kiedy coś przeskrobał. Po tragicznej śmierci naszych rodziców całkowicie przejąłem opiekę nad nim. Wówczas byłem na studiach, ale musiałem iść do pracy, żebyśmy mogli jakoś żyć. Było mi bardzo ciężko, ale starałem się nie narzekać. Byłem pewien, że kiedy tylko Patryk dorośnie, zdobędzie wykształcenie i pójdzie na swoje. W końcu taka jest kolej rzeczy. Kiedy chłopiec dorasta, bierze za siebie odpowiedzialność. Obiecałem, że wezmę wówczas kredyt za połowę mieszkania, które zostawili nam rodzice i go spłacę. Niestety, minęło wiele lat, a brat ciągle jest na moim utrzymaniu. Zasubskrybuj po więcej opowiadań. Dziś trudno o pracę marzeń, znajdź jakąkolwiek. Na początku wydawało się, że wszystko potoczy się tak, jak powinno i to szybciej, niż się spodziewałem. Patryk skończył technikum samochodowe i zabrał się za poszukiwanie pracy. Proponowałem, by tak jak ja skończył studia, mówiłem, że jakoś sobie poradzimy, ale kategorycznie odmówił. Stwierdził, że nie ma ochoty na dalszą naukę, że chce zarabiać. Na stacjach serwisowych ciągle brakuje ludzi. Będę mógł przebierać w ofertach, stawiać warunki. Zobaczysz, najdalej za pół roku będę na swoim, mówił z entuzjazmem. Niestety, rzeczywistość szybko ten entuzjazm stłumiła. Był co prawda na kilku rozmowach kwalifikacyjnych, ale z każdej wracał wściekły. Nie będę tyrał od świtu do nocy za jakieś marne grosze. Mowy nie ma. Co oni sobie myślą? Że jakiegoś frajera znaleźli? Denerwował się po ostatnim spotkaniu. To może spróbuj w hurtowniach albo sklepach motoryzacyjnych. Tam też potrzebują ludzi z fachową wiedzą, zaproponowałem. Szkoda czasu. Kumple mówią, że tam płacą jeszcze mniej, machnął ręką ze zniechęceniem. To co zamierzasz teraz zrobić? Nie wiem. Na razie muszę odetchnąć, uspokoić się. Dopiero wtedy zabiorę się za myślenie, odparł.
Nie protestowałem. Tłumaczyłem sobie, że Patryk ma prawo być zawiedziony i zniechęcony, że potrzebuje więcej czasu, by znaleźć odpowiednie zajęcie. Nadal więc go utrzymywałem, dawałam pieniądze na drobne wydatki. I miałem nadzieję, że lada dzień przyjdzie do domu i powie, że pracuje. Ale mijały kolejne miesiące i nic takiego się nie działo. Brat całymi dniami siedział w domu, przed komputerem, a wieczorem wychodził gdzieś z kolegami. Zarejestrował się co prawda w urzędzie pracy, ale chyba tylko po to, by mieć ubezpieczenie zdrowotne. Miałem wrażenie, że w ogóle przestał szukać zatrudnienia. Nie ukrywam, coraz bardziej mnie to wkurzało. Jego koledzy albo studiowali, albo zarabiali i dokładali się do domowych rachunków, a on ciągle był na moim garnuszku. Nie to, żebym mu żałował. Już wtedy pracowałem na pełnym etacie, miałem niezłą pensję. Ale ile można utrzymywać dorosłego chłopa? Poza tym coraz poważniej myślałem o założeniu własnej rodziny. Od 3 lat spotykałem się z Anką i czułem, że to ta jedyna. Jak tu jednak planować ślub, wspólne życie z ukochaną pod jednym dachem z bratem, który na dodatek jest na moim garnuszku? Żeby chociaż pił albo miał podejrzanych znajomych, co kilka dni pytałem więc Patryka, czy już znalazł pracę albo czy przynajmniej ma coś na oku. Opędzał się ode mnie jak od natrętnej muchy. O czym ty w ogóle mówisz? Jakiej pracy? Przecież wiesz, że zamiast lepiej, jest z tym coraz gorzej. A za darmo zasuwać nie będę. Nie jestem idiotą. Odpowiadał. Wiem, że nie jesteś i dlatego powinieneś wiedzieć, że nie od razu zostaje się dyrektorem z gigantyczną pensją. Od czegoś trzeba zacząć, próbowałam mu tłumaczyć. Ale nawet mnie nie słuchał. Zniecierpliwiony wznosił oczy do góry i wychodził do drugiego pokoju. W końcu straciłem cierpliwość. Dość tego dobrego. Nie będę cię dłużej utrzymywać. Albo zaczniesz zarabiać, albo fora ze dwora. Zagroziłem któregoś dnia. Łudziłem się, że może to wstrząśnie moim bratem. Nic z tego. Przypominam ci, że połowa mieszkania jest moja. Mam prawo tu być, nadąsał się. Masz, ale pod warunkiem, że będziesz się dokładał do rachunków. Dziś wszystko kosztuje. Dołożę się, dołożę. Jutro przejrzę oferty pracy. Tylko błagam, nie marudź już, bo mi zaraz łeb pęknie od tego twojego gadania, westchnął. Oczywiście nie dotrzymał słowa. Ja swojego też nie.
Choć byłem wściekły, nie potrafiłem wyrzucić go za drzwi, odmówić jedzenia. Może gdyby rozrabiał, upijał się, brał narkotyki, wykradał mi pieniądze, wynosił rzeczy na sprzedaż albo zadawał się z jakimś podejrzanym towarzystwem. Może wtedy byłoby mi łatwiej. Ale on zachowywał się grzecznie i spokojnie. Ba, nawet pomagał w domu. Sprzątał, robił pranie. Nie miałem sumienia zostawić go bez środków do życia. Od tamtej pory nic się nie zmieniło. Patryk ciągle siedzi w domu. I nawet już nie obiecuje, że poszuka pracy. Mam wrażenie, że na niczym mu nie zależy, nic go nie obchodzi. Na wszelkie moje groźby i prośby reaguje wzruszeniem ramion. Rób, co chcesz, słyszę. Czuję się coraz bardziej bezradny i zmęczony tą całą sytuacją. Chciałbym znaleźć jakieś wyjście, ale nic nie przychodzi mi do głowy. Anka radzi, żebym jeszcze raz postawił bratu ultimatum. A jak znowu je zlekceważy, sprzedał mieszkanie, dał mu połowę pieniędzy i zapomniał o jego istnieniu. Do czasu, aż zmądrzeje. Łatwo powiedzieć. Przecież jest moim młodszym bratem. Czuję się za niego odpowiedzialny. Zasubskrybuj po więcej opowiadań.